Hej kochani, w dzisiejszym filmiku, tak na początek, chciałam Wam pokazać mniej więcej, jak zrobić koka za pomocą wypełniacza. Oczywiście będzie nam potrzebny do tego wypełniacz. Ja mam wypełniacz zrobiony ze skarpetek, ale pokażę Wam go w następnym odcinku, znaczy filmiku. Grzebień, może jakieś akcesoria. Ja na przykład mam taką spinkę kokardkę, dwie gumki, no i takie malutkie spineczki. Zależy, jaką macie długość włosów. Jeżeli macie długą, to będą Wam potrzebne z pięć spinek. Zależy. Dobrze. Czeszemy swoje włosy w kucyka. Może być ym, taki, może być na dół lub na górę kucyk. W zależności, ym, gdzie chcecie koka. Dobra, ja zrobiłam sobie kucyka tak do góry. Dobra. <laughs> Teraz ym, może sobie jeszcze uczesać tutaj włosy, tak. I bierzemy sobie swój wypełniacz i zakładamy sobie go na kitkę. Jakbyśmy chcieli zawiązać. Ale na jeden supełek. O, tak gdzieś mniej więcej to wygląda. Dobra. I teraz, tak, żeby to tak fajnie wyglądało, to otul otulamy tymi włosami ten wypełniacz. Już mamy otulony włosami wypełniacz. Bierzemy gumkę i sobie go tak, o, zawiązujemy na jeden supełek. Dobrze. I teraz co zrobić z tymi włosami? Otóż jest bardzo proste. Można sobie z tego zrobić jakby taki warkoczyk lub sobie go tak wziąć. O, już Wam pokazuję. O tak można sobie zrobić tak.
Do tyłu lub do przodu. O, sobie go tak otulić tymi włosami. Dobra. Gdy już mamy otulone, to oczywiście musi się to trzymać, bo inaczej nie damy rady. Więc sobie otulamy. Ojej. I przypinamy spinkę. No, nasz kok jest zrobiony. Dobra. I teraz, jeżeli macie jakieś akcesoria, mówię jeszcze raz, mam kokardkę, to, to ja sobie tutaj przypinam. O, tak na środek. Mój kok mniej więcej wygląda tak. O, tak. Nie wiem, czy widzicie, ale jeszcze w następnym odcinku, gdy będę pokazywała, jak się robi ten wypełniacz, pokażę Wam. No dobra, to tak mniej więcej wygląda mój efekt końcowy. Więc do zobaczenia. Yy, najwięcej łapek w górę i proszę, żeby nie było negatywnych komentarzy i proszę, żebyście mnie nie hejtowali. To dobra, to pa!